Mateusz Kosiński, tysol.pl. Przyjechałem na Dudziarską, najsłynniejsze osiedle komunalne w Warszawie, położone po prawej stronie Wisły, niedaleko Olszynki Grochowskiej. Jest to o tyle specyficzne osiedle, gdyż jest ono otoczone torami kolejowymi. Od kilku lat funkcjonuje przystanek autobusowy, jednak kursuje dosyć rzadko, 50 minut w godzinach szczytu, a poza godzinami szczytu co półtora godziny. Mieszkańcy wciąż są zmuszeni do tego, by przedzierać się przez tory, przez 36 par torów, ryzykując swoje zdrowie, życie oraz mandaty. Osiedle zostanie wkrótce zlikwidowane, a my porozmawiamy z mieszkańcami, zapytamy się, jak im się na Dudziarskiej żyło oraz jak zaopatrują się na tę zmianę.
No ja na Dudziarskiego od 13 lat.
Był problem z tym, że właśnie autobus rzadko kursuje daleko gdzieś.
Nie, po pierwsze autobusu kiedyś nie było, w ogóle autobusu nie było.
Przez tory trzeba było.
Tak.
Niebezpieczne to było?
No przez zimę to wie pan jak się chodziło, no.
Bliżej troszkę.
Przez zimę się chodziło przez tory, no to zima się człowiek lata, autobus ile? 4 lata.
Takiż tam jednak łatwiej nie było z tym autobusem.
No teraz jak no to pani prezydent nowa Warszawy, autobus. Przyjeżdżała tutaj. I co, jak autobus chodzi, to co godzinę. No, ja dzisiaj jechałem półtorej godziny. Tutaj. Z Szembeka tu.
A skąd? Z Sząbeka. Półtora godziny tutaj.
Półtorej godziny. No bo spóźniają się korki, jak są na Marsa, na Okularowej tutaj. To jest przygwizdane, bo tam budują ten wiadukt, to wie pan, no, to jest wszystko, jak to mówię, przygwizdane.
Z tego co wiem, to Dudziarska jeszcze trochę i eksmisja, tak? Zmiana lokali.
Tak, tak, no to już połowę niektórzy się powyprowadzali lokatorzy. Do końca roku mają to wszystko wyprowadzić.
Mhm. Ale to co, jest pan zadowolony z tej zmiany?
No oczywiście. Ciepła woda.
Bo tutaj ciepłej wody nie było.
Nie, to wie pan.
Grzałki elektryczne.
Tak, tylko na prąd wszystko.
Czyli ludzie raczej są zadowoleni z tych zmian.
No tak, niektórzy dostali socjalne, niektórzy no komunalny kwaterunek, no to kto płacił, to płacił, wie pan o co chodzi.
A z tymi torami to co? Były problemy przez zimę najgorzej, tak? Przechodzić trzeba było.
A teraz pan przyjdzie, jak deszcz popada, no jak te burze były, no przejdź pan przez te tory.
Jakieś wypadki się zdarzały?
O, nie jeden.
Śmiertelne?
No oczywiście.
Jacyś znajomi tutaj zginęli?
Nie, tu niektórzy znajomi to się wykończyli.
Gorzała.
Tak, gorzała i tego. To. Tu nie jeden, to jak było w roku 5-6 zgonów. To było tak, no to tak jeszcze w miarę, wie pan.
A tak to, no to połowa, albo poszła połowa siedzieć, albo połowa poszła na drugie strony.
Areszt.
Tak.
Imię.
Magda?
Jak długo pani na Dudziarskiej?
3 lata.
To było z tym autobusem.
Dużo mieszkańców korzysta z autobusu, bo jednak to jest jakieś udogodnienie dla matek z dziećmi na przykład, albo dla osób starszych. Jeździ jak jeździ, no ale wydaje mi się, że jest ważne, że jest.
A jaka przyszłość? Bo z tego co wiem, to jeszcze trochę i tutaj wszyscy.
Do 1,5 roku i mają kasować bloki. Więc nie skończą do końca tego roku podobno wysiedlanie, ale do połowy przyszłego.